Dzień doberek. Jestem na Gold Coast znowu. Przyjechałyśmy, ja i moje obie córki, do kafejki zrobiona z domu. A tutaj jest, mówią high tea, to znaczy takie malutkie kanapeczki, ciasteczka. Zaraz wam pokażę z zewnątrz, jak to wygląda. Widzicie, taki dom, nazywa się Beach House. Ludzie stoją w kolejce, czekają, a my nie czekamy, dlatego że my zamówiłyśmy już tydzień wcześniej, to oni na nas czekali. Aż przyjedziemy, no i oczywiście spóźniłyśmy się, dlatego że wiecie, my z-, mamy daleki dojazd. Tutaj jest wejście, mają parę wejść, a ładnie jest tak. A zaraz wam pokażę, co nam a, podadzą do jedzenia. Bardzo, bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi. Patrzcie, jak to wszystko, parasolki. Tutaj są moje córki. A tutaj właśnie w środku to był garaż kiedyś, bo tutaj są drzwi rolowane. I tutaj jest bufet i róże z tyłu za mną. Jedna różyczka tylko zakwitła na razie. A tutaj jest moja cała rodzinka. Patrzcie, wnuczki zostały w domu, zięć ich pilnuje.
Nie ma zitu.
Nie ma, ale to starsza chciałaby przyjść. Ona by bardzo lubiała tutaj, Walentina. Chcę dodać, że my coś kupimy dla wnuczek, że, bo szkoda ich, że nie mogły przyjechać tutaj z nami.
Yeah, I thought
Bo to jest więcej dla dorosłych to miejsce. Co to za herbata?
Earl Grey.
Earl Grey, francuska.
Don't Nie wiem, co w Polsce jest.
Moja wielka kawa chyba ma dwieście pięćdziesiąt mil albo i więcej. I moja córka też pije taką samą kawusię. A co to jest?
No, I was thinking it was a herb, but it's not a herb.
Bardzo ładne.
Top, you have your savory, so we have the chicken sandwich as well as the salmon bagel, the tomato bagel, and the cucumber. On the bottom, we have the three types of tarts. So there's the passion fruit, strawberry, and raspberry, as well as the two croissants and three scones. We have the financier, which is the raspberry, as well as the pistachio and almonds on there for you. We have the two chocolate chip cookies, and then the coolers are vanilla and then a dolce.
Delicious. Oh, thank you.
Thanks very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Let me take a photo before You destroy it.
A tutaj jest śmietana i tutaj są, jest, patrzcie, ile jest tutaj dżemu, a żeby jeść to ze scones.
Try and get mum.
Pierwsze zaczynamy jedzonko. To jest tak, wszystkiego jest po trzy, po trzy, dla każdej osoby po jednym. Będziemy pierwsze zaczynać wszystko, wszystko niesłodkie, patrzcie.
Yeah.
A później będziemy jeść wszystko słodkie. Czy my to wszystko zmieścimy do naszych żołądków?
Don't know. Can take a cookie or something for Valley.
Yeah, can take a cookie for Valley.
Cookies for Vali and for Gia. Yeah. Pierwsze jest malutka kanapeczka z łososiem i pod spodem jest, jest, o, co to jest? To nie jest majonez, to jest serek.
Cream cheese. Yeah, it's better.
Serek, cheese, serek.
Mum's already forgetting.
Zaczynamy jeść. Ale smaczne. Smaczniutkie. Wiem, że niektórzy będą zazdrościć, ale chciałam wam tylko pokazać coś innego. Smaczne. A tutaj ma chyba mak pod spodem.
This morning walked in with her Labrador and she's like, oh, I'm sorry. I'm like, oh, no, sorry, I didn't do anything.
Yeah.
Następna jest malutka kanapeczka. Nie wiem z czym, ale zjem, bo wygląda bardzo smacznie. Następna jest połówka małej też bułeczki z serkiem i z pomidorem.
How they I what I have. That kind of reminds me of that. No, Steph, do you mind? I'll be back in a day. <laughs>
Bierzemy się teraz za ogóreczki i serek.
Mm-hmm.
Na pewno też smaczne.
Yeah, they're all
Ja tutaj siedzę w moim wykwintnym towarzystwem. Popatrzcie, jak wam smakowały kanapeczki? Bardzo dobrze? Smaczne?
Ba- bardzo dobrze.
Bardzo dobrze i bardzo dobrze. A tobie?
Też bardzo dobrze, nie mam co innego powiedzieć, bo wszystko zjedzone, bo jest dobre.
Zjedzone już. Znaczy kanapki tylko zjedzone, a teraz będziemy brać się za słodycze.
No. A kanapki są takie inne, co nie, nie jesz w domu, to nie, nie je się codziennie coś sma- takiego smacznego.
Nie jest codziennie, nie jest. I lepiej smakuje, jak ktoś to wszystko naszykuje i postawi na stół.
Mm. Mm. I'm swallowing my tea.
Dżemik, dżemik i kremy.
Yeah. Patrz jaki dżem.
O, o to jest pewnie, e,
Strawberry or ras?
Yeah, it was going to be strawberry or
ale,
Ras.
raspberry.
ale mnie się wydaje, że to będzie bardziej domowej roboty.
I think that's fresh, like someone's actually.
Yeah, coś zrobił, yeah.
Tak.
Zobaczymy.
Bierzemy się za scones teraz. No powiedzcie mi, jak to się nazywa w Polsce, czy jest coś takiego? Tutaj nazywa się scones.
Yes, powiedz, że z English.
W, w, w większości jest robione z dyni.
I think it's homemade.
I to jest angielska bułeczka, która jest modna oczywiście we wszystkich australijskich kafejkach. Przekroi się, kładzie się krem na to i dżem. Czy coś jest teraz takiego a, podobnego w Polsce? Napiszcie w komentarzu.
That shit looks delicious.
Wygląda, że to jest robione dla kawiarni. W sklepie takiego czegoś nie możesz kupić.
Yeah.
Możesz było.
No.
Polizałam dżem, bardzo smaczny. Fantastyczny.
When it comes, you think, oh, it's not that much.
Teraz następna rzecz to są maliny, krem. Przekroiłam to na pół. Jeden kąsek i zginie mi w środku. Przekroiłam na połówki, bo jest za dużo, dzielimy się.
No, I've got enough.
Trochę włożyliśmy w pudełeczka dla moich wnuczek. I pójdę jeszcze do bufetu, zobaczę, co mają. I prawdopodobnie, że ja mogę kupić od nich dżem. Oni robią wszystko sami. Mm.
Huh.
Mają tutaj lodówkę i sprzedają swoje rzeczy. Tata, tutaj są dżemy. O, to jest chili. Tata, a tutaj są chyba dżemy. Zaraz zobaczymy. Futko, muszę ich się zapytać, bo ja nie widzę. Żadnych dżemów nie widzę. Czy to są dżemy?
Uh, zobaczę. They're like ice cream sorbet.
Ice cream, lody. Co to jest? To nie jest.
That's chili pickle.
Idę zapłacić i muszę iść chyba do restauracji. Tam mają lodówkę i tam, tam, tam to kupię dżemy. Zaraz zapytam. Ale jedzonko przepiękne. To są wybory różnej herbaty. Sprzedany dżem, wysprzedali, ale ona poszła zobaczyć, może jeszcze mają na zapleczu gdzieś. A tu takie, takie schodki, tam wejść do góry, tam jest restauracja. Ale to fajnie wszystko zrobione. No naprawdę bardzo pięknie tutaj jest. Bardzo pięknie. Idziemy do domku teraz. Tutaj mamy ciasteczka. Moja córka ma drugie pudełeczko też. A tutaj mamy dżemik. Dżem kosztował dwanaście dolarów.
Oh, the pancakes.
No, ale trzeba spróbować. Bardzo i nawet mam słoik do kolekcji.
No dziewczynki, jak wam to wszystko smakowało? Jak się podobało?
A, tak dobrze, że nie chcę, nie chcę iść.
I, i, nie, chce, i nie chcemy iść do domu.
Ale nie ma miejsca już w brzuchu.
Nie, nie ma miejsca w żołądku. I było bardzo dobrze oderwać się od życia codziennego.
Tak, coś innego.
Jest.
Nawet na godzinę.
Rodzinka. Je, rodzinka. Same kobitki. Bez tych małych dwóch malutkich. <laughs> Tatuś ich pilnuje. Dzisiaj bardzo króciutki filmik o gotowaniu. Jeżeli chcecie zrobić niespodziankę dla swoich gości, zróbcie ziemniaki. Zobaczcie, na pewno będzie się Wam podobało. Mam nadzieję, że też będziecie próbować ich robić. Ja używam ziemniaki ze skórką cienką, ale możecie używać jakie chcecie. Bardzo łatwiutkie. Potrzebujecie deskę do krojenia około jednego centymetra grubości. I później pomalutku krójcie. Będę próbować kroić w ten sposób i trzymać, żebyście widzieli. Ok. Jak nóż dotknie deskę do krojenia, to znaczy plasterek jest zrobiony. Róbcie wszystko, aby nie przeciąć tego ziemniaka do samego końca, do dna. Po to jest deska. Te ziemniaczki będą bardzo smakować wszystkim i każdy będzie zaskoczony, jak one pięknie wyglądają. Ziemniaki pokrojone, a teraz musicie brudzić swoje palce.
Teraz trzeba posmarować palcami pomiędzy plasterkami. Tylko musicie uważać, żeby ich bardzo nie odciągać, bo one mogą się oderwać. Pomału, pomału. A teraz pomiędzy plasterkami posmarujcie sobie przyprawą taką, jaką chcecie. Może być papryka, może być kucharek, może być sól i pieprz tylko. Co tylko sobie pomyślicie, to możecie tam włożyć. Nie dajcie za dużo soli. Ziemniaki mogą być obrane i pokrojone i trzymane w wodzie zimnej bez soli w lodówce. Będą gotowe na następny dzień, bo jeżeli jesteście bardzo zajęci i mało macie czasu, to już będziecie mieć gotowe. Teraz ziemniaki idą do piekarnika od stu dziewięćdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza na jakąś godzinę. Ale podczas tej godziny sprawdzajcie, jak one wyglądają. Aby otworzyć ziemniaki więcej, przelećcie dużym widelcem albo nożem, żeby otworzyć trochę. Otwiera się już sam. Gotowe. Patrzcie, jak to smacznie wygląda. Możecie położyć na górę czy śmietanę kwaśną z pietruszeczką albo ze szczypiorkiem, kapustę albo sos z pieczarek czy jakiś inny, albo zjeść tak. Mmm, mniami, mniami. Też jeżeli Wam zostanie i macie za dużo, możecie na drugi dzień pokroić w plasterki do końca i odgrzać na gorącej patelni.
Spróbujcie je zrobić. Życzę wszystkim smacznego.
To auto musi być strasznie ciężkie. Jest obklejone pieniędzmi, pięcioma centami. Ciekawa jestem, co temu kierowcy przyszło do głowy, aby to zrobić. Nie znam regulaminu, ale jestem także bardzo ciekawa, gdy policja zatrzyma tego kierowcę, co oni na to powiedzą. Czy jest dozwolone takie coś, żeby jeździło po ulicy? A nie jest bardzo kolorowe, to nie powinno przeszkadzać, no ale nigdy nic nie wiadomo.